Jeżeli miałabym wytypować jedną najbardziej skuteczną strategię pozyskiwania klientów, to powiedziałabym, że to są warsztaty na żywo. Ale mamy bardzo wiele miskoncepcji na ten temat. Na czym to polega, co to jest te warsztaty, jak je robić i właśnie o tym będzie dzisiejszy odcinek bloga. Witam Cię na blogu PROSPERUJ JAKO COACH, gdzie uczę coachów zarabiać pieniądze, ucząc ich między innymi tego, jak robić dobre warsztaty na żywo. To zacznijmy od pierwszej miskoncepcji. Kiedy rozmawiam z coachami, którzy wchodzą w biznes coachingowy, ich pytam ich o ich wizję tego, co chcieliby stworzyć, jakie produkty chcieliby mieć na przykład, no to słyszę w odpowiedzi, no chciałabym mieć yy, na przykład coaching indywidualny, grupowy i robić warsztaty. Na czym polega ta miskoncepcja? Na tym, że warsztaty zazwyczaj, nawet jeżeli prowadzisz warsztaty płatne, nie są twoim produktem, są marketingiem, nawet jak na nich trochę zarabiasz. Dlaczego? Dlatego, że warsztaty na żywo przekładają się najlepiej na płatnych klientów. Twoim ostatecznym produktem tak naprawdę jest zazwyczaj albo coaching indywidualny, albo coaching grupowy być może, jak jesteś bardziej zaawansowana czy zaawansowany w budowaniu biznesu, a warsztaty, tak samo zresztą webinary, ale warsztaty na żywo szczególnie służą jako marketing do zapełniania praktyki. To nie jest produkt, nawet jeżeli, tak jak powiedziałam, trochę na nim zarabiasz. Kolejna miskoncepcja jest taka, że warsztaty możemy prowadzić ciągle, oferować jakiś inny temat warsztatu i ciągle zbierać grupy i na przykład mieć jeden warsztat, prowadzić czy dwa warsztaty w miesiącu na różne tematy, na przykład, nie wiem, koło życia, wizja, mapa marzeń, przekonania i tak dalej. To nie działa. Dlaczego to nie działa? Dlatego, że y, zbieranie kilku, czy kilkunastu, czy kilkudziesięcioosobowej grupy co chwilę na inny temat, bez posiadania dużej bazy danych, bez, czyli listy mailowej, a zazwyczaj ta lista mailowa jest rozłożona po całej Polsce i poza, więc to nie są osoby lokalne gdzieś tam u ciebie tylko. To jest bardzo trudne do zrobienia. W ogóle organizowanie warsztatów, i to jest trzecia miskoncepcja, przez siebie samego czy samą, jest y, też bardzo trudne, jeżeli jesteś coachem na początku drogi, w pierwszych latach swojego biznesu i nie masz dużej listy mailowej jeszcze swojej. No dobrze, skoro to jest miskoncepcja, to jak to się robi, żeby to działało? Jak warsztatów użyć do zapełniania swojej praktyki coachingowej?
Najpierw zacznijmy od tego, dlaczego warsztaty działają. Dlatego działają warsztaty, ponieważ spędzasz jakiś dłuższy czas, godzinę, dwie lub trzy, właśnie nie pięć, kolejna miskoncepcja, z osobami, które być może już o tobie słyszały, czy były zarekomend-, czy byłaś zarekomendowana przez kogoś, przez jakąś organizację, czy były na twojej liście mailowej dłuższy czas i mają już jakiś poziom zaufania. I to są osoby, które przychodzą na warsztat, które rzeczywiście chcą wydać swoje pieniądze, nawet nieduże, albo swój czas, albo jedno i drugie na to, żeby spędzić z tobą tą godzinę, dwie czy trzy i spróbować rozwiązać, podejść do rozwiązania problemu, jaki rozwiązuje twój coaching. To są osoby dużo bardziej zaangażowane niż tylko te, które na przykład przeczytają i skomentują twojego posta, albo i dadzą ci lajka na przykład, albo które czytają nawet twój newsletter czy bloga. To są osoby, które są gotowe do rozwiązywania problemu, który rozwiązuje twój coaching, tak jak powiedziałam. I one są gotowe na to, żeby przyjść, poświęcić czas i pieniądze i zaangażować się głębiej, sprawdzając, czy to, co ty oferujesz, jest rzeczywiście dla nich. Jesteś jedyną osobą wtedy na sali, jedynym ekspertem, który pracuje nad rozwiązywaniem problemu, więc jesteś postrzegana czy postrzegany jako ekspert. Nie jesteś w tłumie ludzi, tak jak na przykład podczas spotkań networkingowych, gdzie rozmawiamy z tym, z tym, z tamtym i tak dalej. Tylko to są ludzie, którzy przychodzą na ciebie. Oni przychodzą na to, żeby posłuchać tego, co ty masz do powiedzenia, bo mają już relacje. Dostają na warsztacie, tak samo na webinarze zresztą, dużo wiedzy, dużo inspiracji i przymierzają się do tego, czy twój proces i to, jak ty pracujesz, bo to prezentujesz na warsztacie, jest dla nich adekwatny i wtedy masz największe szanse na pozyskanie klientów. Teraz jak to zrobić, żeby to działało? Przede wszystkim ja uczę tego, że właśnie samej czy samemu nie organizujesz warsztatów, bo nie masz swojej listy mailowej albo masz ją jeszcze słabą. Nie masz takiej, żeby że po prostu zwołasz ich wszystkich nagle i wszyscy będą chcieli przyjść na warsztat. Więc korzystasz z organizacji, które mają już twoją grupę docelową, ale nie są twoją konkurencją. Na przykład ja korzystałam podczas budowania life coachingowego biznesu, life coachingowej praktyki. Korzystałam bardzo często z klubów fitness, z klubów jogi, z biblioteki i tak dalej, dlatego że tam zbierały się osoby, które potencjalnie były moimi klientami. Używałam również festiwali rozwojowych, swojego czasu Progresteronu, który Do tej pory pamiętam bardzo dobrze. Zebrać swoją własną grupę tylko dlatego, że masz warsztat i go ogłaszasz i wynajmujesz sama salę czy sam salę i płacisz, jest trudno. Jest to możliwe dopiero później przy dużej, długiej liście mailowej i ich zaangażowaniu. O czym powinien być Twój warsztat? Nie raz o tym, raz o tym, a raz o tamtym. Powinien być skierowany do tych, komu pomagasz jako coach, o tym, w czym pomagasz i powinien przeprowadzać przez Twoją metodę pracy. Tak, żeby osoby, które przyjdą na taki warsztat, spróbowały, przymierzyły się, podeszły. One muszą zrozumieć, jak Ty pracujesz i skorzystać z tego w jakimś tam stopniu na warsztacie. Poczuć to. Wtedy, jeżeli na końcu zaprosisz na wstępną, bezpłatną sesję, masz dużą szansę, że zapiszą się właściwe osoby, które rozumieją, jak, komu i w czym pomagasz. Mocno rozumieją to. Zobacz, jak prowadzenie warsztatu różni się od świetnych rolek na Instagramie, od świetnych postów na Facebooku i od bardzo, bardzo wielu innych strategii, gdzie ludzie widzą cię przez chwilę, coś tam powiesz, jesteś w tłumie ludzi. Tu jesteś sam czy sama, stoisz na podium i robisz to dobrze. Oczywiście, że tego trzeba się nauczyć. Trzeba nauczyć się, przede wszystkim trzeba wybrać sobie specjalizację, komu w czym pomagasz, mieć określoną metodę i tak dalej, ale umieć też wybrać organizacje, które mają twoją grupę docelową, a takich organizacji jest multum, które zarekomendują cię, bo będą widziały wartość w tym, co oferujesz i pomogą zorganizować ci warsztat i nauczyć się oczywiście dobrze ten warsztat przygotować i dobrze poprowadzić. Dlatego w programie PROSPERUJ jako coach tego uczymy się przez cały miesiąc i dłużej. Samych tych modułów o warsztatach jest trzy. I jeżeli jesteś gotowa czy gotowy na to, żeby to robić i między innymi na przykład wpleść warsztaty na żywo czy webinary w swoje, w swoje strategie marketingowe, to oczywiście zapraszam.